Dzień dobry, a naszym gościem jest Mikołaj Tatarkiewicz, dyrektor pionu ryzyka kredytowego Provident Polska. Kłaniam się, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak kształtuje się zdolność kredytowa Polek i Polaków?
Dwoma słowami, bardzo dobrze. To znaczy, możemy więcej.
Możemy użyć więcej słów. <laughs> Tak.
Okej, to bardzo dobrze, a teraz powiem więcej. Od wielu lat wraz z poprawą sytuacji ekonomicznej kraju, wraz ze wzrostem poziomu wynagrodzeń, ta zdolność kredytowa rośnie. Mówimy tu oczywiście o pożyczkach niezabezpieczonych, nie o kredytach hipotecznych. Polacy mają coraz więcej pieniędzy, coraz więcej potrzeb konsumpcyjnych, w związku z tym i są w stanie te pożyczki spłacać i mają ochotę kupować sobie nowe usługi, nowe towary, nowe dobra.
Czyli, jeśli dobrze rozumiem, Polacy są coraz bogatsi, dlatego biorą coraz więcej pożyczek. To brzmi abstrakcyjnie.
Dokładnie tak. Nie brzmi abstrakcyjnie, bo im więcej mamy, tym zgodnie z powiedzeniem apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Mhm.
Jest wiele pokus na zewnątrz i wiele usług, wiele produktów, które chcielibyśmy mieć i których nie możemy kupić sobie od razu za bieżące wynagrodzenie czy za bieżące dochody, ale zdajemy sobie sprawę jako konsumenci, jako pożyczkobiorcy, że jesteśmy w stanie wziąć kredyt czy pożyczkę i za kilka czy kilkanaście miesięcy ją spłacić, a pożądany produkt mieć już teraz w domu.
Na co najczęściej bierzemy pożyczki?
Najczęściej bierzemy na pożyczki po pierwsze na takie codzienne dobra konsumpcyjne. Są to też wakacje. Takim okresem wzmożonych akcji kredytowych również są ostatnie dni sierpnia i początek września, kiedy musimy nasze dzieci wyposażyć do szkoły.
Wyprawkę szkolną.
Oczywiście tak. No i oczywiście święta Bożego Narodzenia, kiedy jest to taki okres wydatków związanym z urządzaniem tych świąt oraz związanych po prostu z kupowaniem prezentów.
A jak spłacane są? Czy jesteśmy płynni w spłacaniu tych zobowiązań pożyczkowych?
Tak, i ta jakość spłaty, terminowość spłaty naszych klientów bardzo się poprawiła w ostatnich mniej więcej 2, 3 latach.
Co to znaczy?
Co to znaczy? To znaczy coraz mniej klientów się opóźnia. Zdecydowana większość klientów spłaca swoje zobowiązania, swoje pożyczki w terminie.
Jakie to proporcje?
To zależy, jak patrzeć na to, tak? To jest takie pytanie, na które nie możemy prosto odpowiedzieć. Natomiast zdecydowana większość klientów obsługuje kredyty w takim czasie, w którym my nie musimy jakoś specjalnie reagować, czyli takimi łagodnymi, prostymi metodami, przypominaniem poprzez SMS czy nawet poprzez telefon jesteśmy w stanie skłonić naszych klientów do spłaty.
A kim jest osoba, która zaciąga pożyczkę?
Czym się różni ta osoba? Czy to jest inny klient niż klient, który aplikuje do banku po kredyt?
W zasadzie nie, to znaczy jest bardzo duża grupa klientów, która posiada kredyt już kredyt w banku. To znaczy w momencie, kiedy przychodzi do naszej firmy i wnioskuje o pożyczkę w Provident Polska, my sprawdzamy takiego klienta czy klientkę w bazie, w biurze informacji kredytowej i stamtąd dowiadujemy się, że już mniej więcej pomiędzy 60 a 80% naszych klientów ma kredyt w banku. Czyli tak naprawdę w znakomitej większości to są klienci, którzy mają kredyt w banku. Też warto
Czyli już klient, potencjalny klient jest zweryfikowany za sprawą tego kredytu.
jest zweryfikowany w jakiś sposób też, znaczy w jakiś sposób też jesteśmy w stanie zweryfikować, jak płacił kredyt. Proszę pamiętać, że w tej chwili, jak czytałem raporty, około 90% dorosłych osób w Polsce ma rachunek bankowy. W związku z tym są też bardzo, to oznacza, że są też banki bardzo zainteresowane, żeby udzielać swoim klientom kredyty i stąd też taki duży odsetek klientów naszej firmy Provident Polska ma już kredyt.
No dobrze, i każdy dostaje pożyczkę? Bo to taki mit, który unosi się nad firmami pożyczkowymi w Polsce.
Nie, nie, oczywiście nie i to wynika z wielu rzeczy. Ja wiele lat spędziłem zawodowego życia w banku, właściwie większość zawodowego życia. I jak się porównuje, ilu klientów w banku nie dostaje pożyczki versus ilu klientów w firmie pożyczkowej nie dostaje tego kredytu, to są naprawdę nieduże różnice. Dlatego, że i banki, i firmy pożyczkowe mają ustalony tak zwany apetyt na ryzyko, czyli maksymalny poziom strat kredytowych, jaki chcą czy mogą, na który sobie mogą pozwolić. Proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, że od mniej więcej 2 lat firmy pożyczkowe objęte są również nadzorem od roku, od półtora roku, natomiast są objęte też regulacjami, które w jakiś sposób definiują, co firma pożyczkowa może zrobić, jeśli chodzi o udzielenie kredytu, czego nie może zrobić, jakie bazy zewnętrzne musi firma pożyczkowa sprawdzić, jakie nie.
Nadzorem KNF.
Ustawa o kredycie konsumenckim wprost narzuca obowiązek na firmy pożyczkowe badania zdolności kredytowej klientów. I to jest taki dodatkowy czynnik, który powoduje, że my to robimy. Oczywiście ten apetyt na ryzyko jest tym niezależnie od tego, czy by ta regulacja była, czy nie. No, każdy ma swój apetyt na ryzyko i każda firma chce jednak, żeby te pożyczki się spłacały.
No i jak się żyje pod tym nadzorem KNF-u?
No bardzo dobrze, to znaczy jest to oczywiście pełna współpraca. My też próbujemy, ponieważ dopiero od nieco ponad roku jesteśmy objęci jako sektor tym nadzorem, no to bardzo chcemy też wpływać i pomagać KNF-owi, w jaki sposób wytłumaczyć, w jaki sposób ten sektor funkcjonuje, jakie są różnice między sektorem pożyczkowym a sektorem bankowym, tak żeby dla wspólnego dobra i konsumentów, i nadzoru, i sektora finansowego zbudować właściwe środowisko współpracy.
Na co zwrócić uwagę, zaciągając zobowiązanie finansowe zarówno w banku, jak i w firmie pożyczkowej?
Znaczy generalnie my w Provident Polska jesteśmy po to, żeby włączać klientów, którzy mogliby mieć problem z uzyskaniem kredytu bankowego w ten rynek finansowy, żeby też umożliwić im otrzymanie kredytu, otrzymanie pożyczki. Natomiast jesteśmy też, bardzo mocno wspieramy tak zwane odpowiedzialne kredytowanie. To znaczy nam zależy na tym, żeby klient spłacił swoją pożyczkę i żeby zrobił to bez specjalnych wyrzeczeń. Więc ja bym bardzo radził naszym klientom, czy wszystkim klientom, którzy się ubiegają o pożyczkę, zadać takie pytanie, czy do siebie, czy rzeczywiście ja potrzebuję tę rzecz, czy tę usługę w tej chwili, tak? Czy mogę poczekać z tym zakupem miesiąc, dwa, może pół roku? Czy jeżeli zaciągnę tę pożyczkę i wiem, jaka będzie wysokość raty, czy niezależnie od tego, co mi powie firma pożyczkowa czy bank, czy to nie będzie dla mnie duże obciążenie? Czy ja nie będę się stresował, że mam następną ratę do zapłacenia? Czyli to zdrowy rozsądek.
No to trochę ciężko w dzisiejszym świecie odpowiadać uczciwie sobie na te pytania, bo jak się nakręcimy na najnowszy model telefonu, czy na najnowszy telewizor, a wiadomo, każdy z nas włącza różne media, gdzie jesteśmy bombardowani tymi reklamami, portale horyzontalne to już w ogóle, no to ciężko tak sobie uczciwie odpowiedzieć na nie.
No to ja bym polecał zawsze spytać kogoś drugiego o radę, tak? No bo słusznie pan redaktor zauważył, że czasami jesteśmy najsłabszymi sędziami we własnych sprawach, więc może warto spytać partnerkę, partnera, męża, żonę, przyjaciela, przyjaciółkę, czy ja rzeczywiście to muszę kupić, tak?
No pewnie.
I taka bezstronna rada jest bardzo zawsze potrzebna.
Mikołaj Tatarkiewicz, dyrektor pionu ryzyka kredytowego Provident Polska, był gościem Radia 357. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, miłego dnia życzę.